A przede wszystkim ciepło, bo pogoda dziś nie dopisała i wciąż pada. To spotkanie skomentuje dla Państwa duet Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Za krótką chwilę będziemy się emocjonować meczem piłkarskiej Ekstraklasy. Już nie mogę doczekać się tego meczu.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
To drużyna, która lubi grać wysokim pressingiem. Po stracie piłki nie cofają się na swoją połowę, tylko od razu atakują.
Tak, nie zostawiają czasu na spokojne rozegranie. Zmuszają przeciwnika do pośpiechu i popełniania błędów. Dzisiaj też powinniśmy spodziewać się z ich strony bardzo aktywnej gry w odbiorze.
Spójrzmy na ustawienie gości. Zespół wychodzi na murawę w ustawieniu 3-5-2. Twoja opinia na ten temat, Jacku?
To oznacza dużą wymienność pozycji w drugiej linii i możliwość wsparcia zarówno obrony, jak i ataku większą liczbą zawodników, ale trójka obrońców musi się zawsze mieć na baczności.
No i zaczynamy spotkanie. Długo wyczekiwane rozpoczynają piłkarze Jagiellonii Białystok. Juan Camara, Taras Romanczuk, Jesus Imaz. Zobaczmy, co zrobi. Juan Camara ma piłkę, co teraz zrobi? Ma możliwość dośrodkowania. Martin Pospisil, Klimala. Dobre podanie za plecy obrońców. Bramka dla Jagiellonii. Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Blisko pole karne. To musi być gol! Ach, jak niewiele brakowało, żeby teraz padł gol wyrównujący.
To nie była jakaś stuprocentowa okazja, ale strzał okazał się bardzo solidny, minimalnie niecelny.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Juan Camara. Zaparkowali autobus przed własnym polem karnym i czekają na rozwój wypadków. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Piłka odbita i będzie rzut rożny. Zagrywa w okolice 9 metra. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Robi się niebezpiecznie. Juan Camara, Jesus Imaz, Martin Pospisil, Taras Romanczuk. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Jesus Imaz! Piękna interwencja. Będzie rzut rożny i dogodna okazja, by podwyższyć prowadzenie. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Jesus Imaz. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Będzie chyba podawał. Udanie bramkarz wyjaśnia tę sytuację. Jarosław Jach. Okazja do dośrodkowania. Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. No, mocny pressing, musi zrobić coś z piłką. Jakub Wójcicki. Martin Pospisil. Rozgrywają piłkę między sobą w defensywie, bronią wyniku. Przenosi grę na drugą stronę boiska. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ależ przeczytał to jak profesor. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Zwarli szyki obronne i czekają na atak rywala. Ładnie rozwija się ta akcja. Patryk Klimala. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto trafił.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu, jest 2-0. Sędzia kończy pierwszą połowę, rezultat do przerwy 2-0. Nie bez przyczyny skupiamy uwagę na tym zawodniku, jest chyba najlepszy na boisku.
To prawda, jego dzisiejsza gra może się podobać. Proszę popatrzeć, jak często był przy piłce. Cały czas w ruchu, zawsze tam, gdzie jest potrzebny. Znalazł się nawet z przodu i pomógł koledze umieścić piłkę w siatce. Naprawdę ładnie dziś gra.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Większe posiadanie piłki na pewno jest dziś po stronie zawodników Jagiellonii. Do tego nie tylko częściej rozgrywają piłkę, ale też potrafią to przekuć na okazje bramkowe.
Patryk Klimala. Ach, jaka szkoda! Wydawało się, że to jest pewny gol.
A jednak się nie udało. Ładne, plasowane uderzenie, ale zamiast do bramki piłka odbiła się poza boisko.
No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Zobaczmy, co zrobi. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! No i mamy kolejną bramkę. Ciężko będzie odrobić tę stratę.
Jeśli chce się gonić wynik, to najpierw trzeba pomyśleć o zorganizowaniu obrony, żeby nie tracić kolejnych goli.
Grał naprawdę doskonale. Teraz trener daje mu odpocząć.
Owszem, dał nam dziś prawdziwy pokaz swoich umiejętności.
Oglądamy bramki. Szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
Ładnie wymieniają podania. Dobrze teraz osłania piłkę. No i mamy stratę piłki. No, skutecznie utrudniają rozegranie. No i będziemy mieli aut. Arsenić. Taras Romanczuk. Jesus Imaz. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Co teraz wymyśli? Przyjął i odgrywa z powrotem. Powinien dośrodkować. I mamy aut, a rozpocznie Jagiellonia. I mamy zmianę. Jakub Wójcicki. Zobaczymy, co teraz zrobi. Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Piłka poza boiskiem. Chwila oddechu. Grę zaraz wznowi bramkarz. Trener zdejmuje go po naprawdę dobrym występie. Zapewne chce oszczędzać jego siły. Arsenić. Taras Romanczuk. Jesus Imaz. Kosztal. Jagiellonia przed szansą. Ależ przeczytał to jak profesor. Ładnie pomyślane. Precyzyjnie podał w tempo. Bramkarz pewnie łapie piłkę. Jarosław Jach. No, piłkę odebrał i stracił. Arsenić. Jesus Imaz. Taras Romanczuk. Bartosz Kwiecień.
Jakub Wójcicki. Jesus Imaz. Ma piłkę, co teraz zrobi? Zablokowana teraz piłka przez obrońcę. Mamy aut. Będzie zmiana. Jarosław Jach. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Kosztal. Pozostało jeszcze 10 minut regulaminowego czasu gry. Podanie za podaniem, oto znakomita gra zespołu.
Widać, że grają z sobą od dawna i są naprawdę mocni.
Dobrze zachował się obrońca, interweniuje i wybija na aut. Jakub Wójcicki. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Do końca meczu 4 minuty. Bartosz Kwiecień. Myślę, że w końcówce nie powinno być żadnych niespodzianek. Przewaga jest druzgocąca. Ciekawe, jak to rozwiąże. Szansa na oddanie strzału. I mamy bramkę dla Jagiellonii. Dobili przeciwników tą bramką w doliczonym czasie.
Przy takim prowadzeniu to naprawdę nie ma już znaczenia, ale odnotujmy dobre zachowanie strzelca i piękny gol.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo. No i strata piłki.
Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni. To było bardzo jednostronne spotkanie, które niemal od początku do końca toczyło się pod dyktando jednej drużyny.
Tak, wyszli na murawę i zrobili, co do nich należało. Bezlitośnie wykorzystali wszystkie swoje atuty.